Pani doktor Paulina Czarnecka opowie nam o pozaorofacjalnych uwarunkowaniach artykulacji i czynności prymarnych w przestrzeni logopedycznej kwerendy. Bardzo proszę.
Dobrze, dla pewności prezentacja widać i nie jest w trybie, nie powinna być w trybie roboczym.
Tak, widać ją bardzo dobrze i jest w trybie prezentacji.
Dobrze. Dobrze. Bardzo dziękuję za przedstawienie, więc nie będę tutaj powtarzać tytułu. Przejdę od razu do głównych pytań, na które chciałabym odpowiedzieć w swoim referacie. Więc pierwsza kwestia, jak w ogóle rozumieć uwarunkowania pozaorofacjalne, czym one są, czym są również przetrwałe odruchy pierwotne, ponieważ przetrwałe odruchy pierwotne będą takim kluczowym przykładem tychże uwarunkowań. Skąd pomysł na badanie pozaorofacjalnych odruchów pierwotnych w postępowaniu logopedycznym, jakie przyjęto podstawy metodologiczne badań, jak zostały one przeprowadzone, co wykazały analizy statystyczne wyników badań własnych i co z tego wynika dla praktyki i teorii logopedycznej. Więc pierwszy aspekt to owo pozaorofacjalne versus orofacjalne. Jako że logopedzi są specjalistami od przestrzeni ustno-twarzowej czy też ustno-twarzowo-gardłowej, to tutaj taką moją wizją było to, żeby kontynuować taką myśl o tym, że przestrzeń ustno-twarzowa nie jest takim pudełkiem wyjętym z całego ciała, tylko jest właśnie strukturalnie i funkcjonalnie połączone z innymi obszarami <clears throat> organizmu i w związku z tym, jeżeli są jakieś nieprawidłowości poza kompleksem orofacjalnym, to mogą te nieprawidłowości przekładać się na funkcjonowanie właśnie układu stomatognatycznego. I teraz mówiąc o samym układzie stomatognatycznym, właśnie o przestrzeni ustno-twarzowej, już od kilkudziesięciu lat funkcjonuje teoria równowagi. Znamy też teorię macierzy, natomiast tutaj kwestia, przybliżę właśnie teorię równowagi. Idea jest taka, że struktura układu stomatognatycznego determinuje funkcje, które się odbywają w jego obszarze i też z kolei funkcje wpływają na to, jak ta struktura, jak budowa przestrzeni ustno-twarzowej wygląda. I w ramach czynników prymarnych, które na ten stan wpływają, autorzy wymienili siły wewnętrzne wywierane przez język i wargi i tutaj z uwzględnieniem zarówno nasilenia, jak i czasu trwania. I te siły wewnętrzne to między innymi mówienie, spoczynek, czyli wszystkie pozycje spoczynkowe języka, warg, żuchwy i połykanie. Wśród sił zewnętrznych wymieniono nawyki, takie jak ssanie kciuka, moglibyśmy tutaj inne parafunkcje wymienić, przygryzanie paznokci czy ołówków, ssanie również policzków czy języka, jak również aparaty ortodontyczne. Dodatkowo siły wynikające z okluzji zębów czy pochodzące z błony ozębnej podczas wyrzynania się zębów. Wśród czynników sekundarnych to wpływ relacji posturalnej w układzie stomatognatycznym i drugorzędne czynniki związane z siłami erupcji zębów. Więc tutaj ten aspekt struktury i funkcji typowo w kompleksie orofacjalnym tak został zarysowany. Natomiast tutaj rozszerzenie tej perspektywy o aspekty pozaorofacjalne zaczęłabym od krótkiego omówienia tego, jak właśnie postawa może determinować to, co się w obrębie głowy i szyi dzieje. Wiemy, że jeżeli mamy jakiekolwiek zaburzenia, anomalie anatomiczne czy zaburzenia czynnościowe w obrębie stóp, będzie to również determinowało nieprawidłowości w obrębie kolan, wyżej będzie to również przenosiło nierównowagę w obrębie miednicy, obręczy barkowej i w konsekwencji działanie układu stomatognatycznego. Kolejny aspekt to aspekt powięzi, gdzie strukturalnie nie mamy wątpliwości, że jesteśmy taśmami mięśniowo-powięziowymi połączeni od samego palucha po czubek głowy, jako taka główna właśnie powięź głęboka tylna. Natomiast są również inne taśmy mięśniowo-powięziowe, które łączą odległe od siebie czy oddalone od siebie części ciała. Kolejny aspekt pozaorofacjalny, który może z kolei na czynność kompleksu ustno-twarzowego wpływać, to dystrybucja napięcia mięśniowego i mobilność stawów. I tutaj myślę, że spośród tych części, które wymieniam, ta jest jedną z bliższych w środowisku logopedycznym, ze względu na to, że już dzisiaj raczej nie ma wątpliwości, że jeżeli mamy nieprawidłową dystrybucję napięcia mięśniowego i na przykład jest osłabienie mięśni centralnych, a z kolei wzmożone napięcie w częściach dystalnych, wówczas kompleks orofacjalny też nie będzie funkcjonował prawidłowo. Często to się wiąże właśnie z rozchyloną pozycją spoczynkową ust czy osłabionymi mięśniami języka. Z kolei w kontekście mobilności stawów, tutaj myślę, że taki bliski wątek temu, że hipermobilność w obrębie stawu skroniowo-żuchwowego będzie również wpływała na dysbalans mięśniowy w układzie stomatognatycznym i również innych obszarach ciała.
Kolejny aspekt pozaorofacjalny, który myślę warto mieć na względzie w praktyce logopedycznej, to stan układu pokarmowego. I tutaj myśl o tym, że język jest integralną częścią układu pokarmowego i z kolei chociażby już bardzo blisko następujący później przełyk jest bardzo zbudowany z bardzo silnej mięśniówki, to możemy się spodziewać, że jeżeli się generują wzmożone napięcia właśnie w tym obrębie, to może się przyczyniać do dysbalansu mięśniowego właśnie w obrębie języka i jego mięśni. I tutaj w związku z tym, że temat takiej wypaczonej interdyscyplinarności, czy też przekraczaniu kompetencji wśród logopedów, to chciałabym od razu zaznaczyć, że <laughs> nie zakładam, że logopeda będzie się zajmował teraz regulowaniem napięcia czy terapią chociażby przełyku po to, żeby uzyskać równowagę w języku, ale uważam, że odpowiedzialnością logopedy jest zebranie na tyle um, wnikliwego wywiadu od swojego pacjenta, by wiedzieć, że na przykład nawracające zgagi czy chociażby diagnoza refluksu będzie podstawą do tego, żeby właśnie zachęcić naszego pacjenta do współpracy z gastroenterologiem, jeżeli jeszcze jej nie ma, i osteopatą, tak żeby ci specjaliści zajęli się właśnie wyrównaniem napięć w tym obszarze, tak aby logopeda mógł uzyskać pełnię zakresu ruchomości chociażby w obrębie języka. Tutaj jeszcze taka, powiedzmy, nawiązanie do wątku, który został poruszony, czyli taśm mięśniowo-powięziowych. Najbardziej popularne są te w ujęciu Meyersa, natomiast są jeszcze taśmy mięśniowo-powięziowe G D S, w których właśnie napięcia w obrębie przełyku i układu pokarmowego są ściśle powiązane z taśmą A M. I tutaj akurat proszę zwrócić uwagę, to o czym wspominałam w kontekście dystrybucji napięcia mięśniowego, to też jest ważny obszar dla funkcjonowania przestrzeni ustno-twarzowej tutaj, te mięśnie. I dysfunkcje w obrębie akurat tej taśmy mięśniowo-powięziowej też autorzy wiążą z takimi dysfunkcjami na poziomie psychosomatycznym. I jeżeli ktoś właśnie ma bardziej zgenerowane napięcia tutaj, ma tendencję właśnie do takiej zamkniętej postawy, do bycia zamkniętej postawy zarówno cieleśnie, jak i, jak i mentalnie, trudności z wyrażaniem siebie, więc znowu ten wątek holistycznego ujęcia jest tutaj jeszcze bardziej rozbudowany. No i odruchy, które my przede wszystkim kojarzymy w ujęciu takim oralnym, gdzie oczywiście logopeda jest za pan brat z odruchami szukania, ssania, kąsania. Natomiast te odruchy, które ja wybrałam, to właśnie te, które się wyrażają poza przestrzenią ustno-twarzową. I dlaczego akurat, dlaczego akurat te?
Są, to znaczy odruchy pierwotne są takim przedmiotem zainteresowań neurologów, co chociażby tutaj reprezentuje Czochańska, również psychologów z Goddard Blythe, Masgutową, McPhillips i Jordan Black na czele, jak również fizjoterapeutów Mikołajewską-Sadowską, tutaj Rządzka w ujęciu logopedycznym i odruchów oralnych. I odruchy pierwotne są fizjologicznym i zupełnie potrzebnym w pierwszych miesiącach życia etapem rozwoju psychoruchowego. Potrzebujemy asymetrycznego tonicznego odruchu szyjnego, który tutaj jest zaprezentowany, symetrycznego tonicznego odruchu szyjnego i tonicznego odruchu błędnikowego. Natomiast pod koniec pierwszego roku życia już byśmy chcieli, żeby te odruchy były wygaszone, żeby nie determinowały funkcjonowania dziecka. Natomiast jeżeli pozostaną w jakiejś szczątkowej formie albo właśnie niewygaszone, czy też przetrwałe, niezintegrowane, też z takim terminem się możemy spotkać, wówczas y, może dojść do y, nieprawidłowości w dalszym rozwoju psychomotorycznym. I tutaj przykładem może być opracowanie Bilbilaj, gdzie nawet został wspomniany opóźniony rozwój mowy u dzieci z wybranymi przetrwałymi odruchami pierwotnymi, zwłaszcza tutaj z tonicznym odruchem błędnikowym. Natomiast to, co na pewno można zarzucić tej publikacji, to bardzo po macoszemu potraktowana metodyka oceny tego rozwoju mowy, ponieważ nie została ona przybliżona, czy to było jakimkolwiek narzędziem, czy po prostu oceną zasobu słownictwa. Nie zostało to dostatecznie dobrze opisane. Goddard Blythe, McPhillips i Jordan Black głównie piszą o przetrwałych odruchach, o przetrwałych odruchach pierwotnych w kontekście dysleksji, dysgrafii, dyskalkulii. Podobnie Grzywniak w ujęciu takich w gotowości szkolnej i umiejętności szkolnych. Tutaj Giejszor czy Mikołajewska to jest takie ujęcie fizjoterapeutyczne i myślę, że nasza taka polska duma, gdzie publikacja Matuszkiewicz i Gałkowskiego została opublikowana w jednym z czasopism A S H A na temat Developmental Language Disorder, który występuje właśnie u dzieci z wybranymi przetrwałymi odruchami pierwotnymi. I teraz mając wiedzę i ten przegląd literatury, gdzie tutaj oczywiście było tylko kilka przykładów, i świadomość tego, jaka jest chronologia rozwoju psychoruchowego, gdzie odruchy pierwotne właśnie są fundamentem, by na ich kanwie rozwijały się odruchy posturalne, ruchy dowolne, procesy percepcyjno-motoryczne i procesy poznawcze z językiem i komunikacją, to moją pierwszą intuicją było to, że jeżeli coś tutaj właśnie na samym początku zadzieje się nieprawidłowo i ukształtuje niezgodnie z normą, to trudno oczekiwać, żeby u szczytu tej piramidy wszystko było tak, jakbyśmy oczekiwali. Później też zgłębiając literaturę, nieco poznając metodę Masgutowej, też poznałam takie ujęcie, w, której, w którym Masgutowa właśnie te przetrwałe odruchy pierwotne nazywa missing link, czyli takim brakującym ogniwem, i porównuje to do konstrukcji domu, gdzie właśnie jeden z fundamentów jest zachwiany i w związku z tym, że fundamenty nie są prawidłowo położone, to nie możemy oczekiwać tego, że dach i kolejne części będą prawidłowo rozwinięte. I gdybym miała wskazać miejsce pozaorofacjalnych odruchów pierwotnych w postępowaniu logopedycznym, to myślę, że umiejscowiłabym je właśnie y, chociażby w ujęciu profesor Pluty Wojciechowskiej w strategicznej metodzie usprawniania realizacji fonemów już na samym początku, ponieważ pierwszym etapem w tym, w tym ujęciu terapii dyslalii jest konstruowanie przedpola artykulacji i z kolei pierwszą strategią jest czuwanie nad prawidłowym rozwojem psychomotorycznym, więc czuwanie nad tym prawidłowym rozwojem odruchów jest też, wpisuje się, wpisuje się w to ujęcie. I czuwanie jest takim dobrym słowem, gdzie nie zakładamy, że my będziemy od razu prowadzić tę terapię, ale będziemy mieli na to wzgląd. I na potrzeby pracy z profesor Plutą Wojciechowską, pracy doktorskiej, ukułyśmy właśnie taki termin jak pozaorofacjalne uwarunkowania czynnościowe artykulacji, czyli funkcje obszarów ciała, które wykraczają poza przestrzeń ustno-twarzową, ale na jej uwarunkowania czynnościowe mogą wpływać. No i w kontekście właśnie dysertacji przykładem pozaorofacjalnych warunków czynnościowych były trzy wspomniane już odruchy pierwotne. Gdybyśmy chcieli stworzyć taki, taki termin dla grupy zaburzeń, takie, które będą uwzględniały na przykład te aspekty związane z układem pokarmowym, czy właśnie z dystrybucją napięcia mięśniowego, stanem stawów i tak dalej, moglibyśmy powiedzieć o pozaorofacjalnych uwarunkowaniach anatomiczno-czynnościowych artykulacji, czyli strukturach i funkcjach obszarów ciała, które wykraczają poza przestrzeń, ale na jej stan anatomiczno-czynnościowy mogą wpływać. I teraz jeżeli idzie o podstawy metodologiczne badań własnych, to tutaj samym początkiem, na samym początku było, było ujęcie praktyki opartej na dowodach naukowych, czyli evidence-based practice, gdzie już znałam jakiś wyimek literatury na temat obrazu przetrwałych odruchów pierwotnych, jakie mogą być jego objawy. Przełożyło się to na moją praktykę diagnostyczno-terapeutyczną w gabinecie logopedycznym, no i to z kolei skłoniło mnie do badań, które dołożyły jakąś swoją <laughs> cegiełkę do, do tego, co już na temat efektów czy skutków przetrwałych odruchów pierwotnych może się pojawić. Główny problem badawczy to związki między przetrwałymi odruchami pierwotnymi, to znaczy jakie są związki pomiędzy przetrwałymi pozaorofacjalnymi odruchami pierwotnymi i nienormatywną realizacją fonemów i czynności prymarnych. Była też część w pracy poświęcona związkom pomiędzy przetrwałymi odruchami i niedokształceniem słuchu fonemowego, ale to na <laughs> osobną prezentację. Dzisiaj się chciałabym skupić właśnie na artykulacji i czynnościach prymarnych. Przebadałam sto dziesięć dzieci w wieku od pięciu do siedmiu lat i z tej grupy wyłoniło się, wyłoniła się grupa z wędzidełkiem języka w normie, czy też skróconym stopniu nieznacznym, i druga grupa z wędzidełkiem języka skróconym w stopniu średnim albo znacznym. Jeżeli idzie o przyjęty model badania realizacji fonemów, to badałam metodą analityczno-fonetyczną z przyjęciem strategii słuchowo-wzrokowo-dotykowo-eksperymentalnej. Proces wyglądał w ten sposób, że dziecko, którego rodzic wyraził zgodę na badania, oceniałam u niego realizację fonemów spółgłoskowych. Dodatkowo badanie orofacjalnych warunków anatomiczno-czynnościowych, więc wybrane aspekty zbudowy i funkcji w obrębie układu stomatognatycznego, orientacyjne badanie słuchu przedmiotowego, badanie szeptem i ocena słuchu fonemowego, gdzie wykorzystałam materiał obrazkowy z testu Szalonki Szymaszek oraz styczek i badanie pozaorofacjalnych odruchów pierwotnych. I żebyśmy wszyscy wiedzieli, jak takie odruchy mogą się prezentować. Więc w przypadku tonicznego odruchu błędnikowego mamy wariant wyprostny i zgięciowy. I teraz idea jest taka, że wygaszony, zintegrowany toniczny odruch błędnikowy prezentuje się w ten sposób, że po przekroczeniu granicy kręgosłupa przy odchyleniu głowy nie pojawia się żadna reakcja z poniższych y, części ciała. Natomiast kiedy mamy do czynienia z przetrwałym odruchem, wówczas odchylenie głowy, czyli przekroczenie tej linii kręgosłupa, może generować zaburzenie równowagi. Tutaj mamy do czynienia właśnie z wychyleniem rąk, żeby troszeczkę tę równowagę utrzymać, z wychyleniem miednicy, przeprostem w kolanach. To jest taki właśnie typowy obraz odpowiedzi na, na właśnie ten test tego odruchu. Czasami się jeszcze pojawiają zaciśnięte piąstki, tak żeby jakoś tę równowagę w przestrzeni utrzymać. Natomiast jeżeli idzie o zgięciowy, to znowu przekroczenie głowy po zgięciu ku przodowi nie powinno nic ujawniać w, w odpowiedzi ciała. Natomiast tutaj mamy już taki wyraźny obraz zaraz utracenia równowagi, też te zaciśnięte piąstki, o których wspomniałam.
Symetryczny, toniczny odruch szyjny, również w formie wyprostnej albo zgięciowej, czyli kiedy głowa jest odchylona, nie oczekujemy żadnej odpowiedzi z reszty ciała, natomiast w przypadku przetrwałego stos odchylenie głowy właśnie pogłębia nam zgięcie w plecach i zgięcie kolanowe czasami może się objawiać tym, że dziecko niemalże usiądzie na piętach. W przypadku stosu zgięciowego pochylenie głowy przy zintegrowanym nic nam nie ujawni, natomiast jeżeli mamy do czynienia z przetrwałym, to jest właśnie zgięcie w obrębie pleców i też ta właśnie tendencja do zginania łokci i kolan. Co do asymetrycznego tonicznego odruchu szyjnego, może się on objawiać po prawej albo po lewej stronie. I teraz z zamkniętymi oczami zwrot głowy w prawą stronę nie powinien ujawniać żadnej odpowiedzi ze strony kończyn górnych. Natomiast jeżeli jest przetrwały, to jest właśnie tendencja do tego, żeby zbliżać do siebie. Jest ta niemożność przekroczenia linii pośrodkowej ciała przez głowę. Od razu druga część ciała się kieruje właśnie, żeby uniknąć tego przekroczenia. I analogicznie w lewą stronę, jeżeli głowa jest kierowana w lewą stronę dziecka, tutaj nie powinniśmy mieć żadnej odpowiedzi ze strony kończyn górnych, natomiast przy przetrwałym będzie tendencja właśnie do przesuwania. I co wykazały wyniki badań własnych? Chciałabym tylko przybliżyć terminy, które się za chwileczkę pojawią, jak je rozumiałam, więc tutaj przyjęłam taką nieco zmodyfikowaną, nieco zmodyfikowane rozumienie dysmedialności za profesor Ostapiuk. Generalnie tutaj ta dysmedialność wyrażała się naruszeniem symetrii pracy i teraz jeżeli była to dysmedialność językowa, to dotyczyła symetrii pracy języka. W przypadku dysmedialności wargowej dotyczyła naruszenia symetrii pracy warg, natomiast przy dysmedialności żuchowej naruszenie symetrii pracy żuchwy i to wszystko podczas produkcji głosek. W kwestii związku asymetrycznego tonicznego odruchu szyjnego, to tutaj badania, analizy statystyczne wykazały, wykazały związek pomiędzy przetrwałym A T O S, pomiędzy, przepraszam, stanem A T O S, a pozycją spoczynkową ust. To znaczy, że jeżeli przetrwały A T O S był obecny w grupie dzieci, wówczas częściej nieprawidłowa pozycja spoczynkowa ust się pojawiała. I tutaj mamy kilka przykładów, jak się wyrażała ta nieprawidłowa pozycja spoczynkowa ust. Z jednej strony mieliśmy do czynienia z pozycją rozchyloną, mogła być ona napięta z tendencją do wysuwania bródki, albo z kolei napięcie z ewidentną nadaktywnością mięśnia bródkowego, czy też z pogłębieniem bruzdy bródkowej. Jeżeli idzie o sposób realizacji fonemów, to tutaj szczególnie interesujące było to, że jeżeli był przetrwały atos, czyli brak możliwości swobodnego przekroczenia linii pośrodkowej ciała, to ujawniał on się również w pracy języka, czyli w przypadku przetrwałego atos prawostronnego była tendencja do dysmedialności językowej z osłabieniem lewej strony. Jeżeli przetrwały był atos lewostronny, to z kolei była asymetria z, z osłabieniem prawej strony ciała. Także to były takie, to był taki bardzo satysfakcjonujący obraz, który potwierdzał, czy wyliczenie, które potwierdzał to, że jeżeli w całym ciele mamy do czynienia właśnie z, z tą trudnością w oddzieleniu pracy prawej i lewej strony, to również on się ujawniał w pracy języka. I przetrwały atos też korelował z dysmedialnością językową, wargową i żuchwową, więc pojawiały się asymetrie zarówno w obrębie języka, jak i w obrębie warg, czy też w obrębie pracy żuchwy. W kontekście symetrycznego tonicznego odruchu szyjnego istotne statystycznie związki pojawiły się z wzorcem połykania w grupie A jeden, czyli w tej grupie, gdzie wędzidełko języka było w normie albo skrócone w stopniu nieznacznym, więc tutaj ten aspekt anatomiczny miał bardzo mało, był mało istotny. Kwestia sposobu realizacji fonemów szy, czy dż i r, tutaj się wiązało to z zwiększoną addentalnością akurat w przypadku tych fonemów i generalnie właśnie występowanie addentalności jako takiej też istotnie statystycznie. I w przypadku tobu to tutaj takie zjawiska, które już się pojawiły, więc tylko bez, bez dokumentacji zdjęciowej. Sposób realizacji fonemów M P B i tu się wiązało właśnie z osłabieniem pracy górnej wargi, występowaniem addentalności i międzyzębowości akurat w grupie z wędzidełkiem języka skróconym w stopniu średnim bądź znacznym i współwystępowanie tobu zgięciowego z dorsalnym wzorcem połykania. Więc też ta tendencja do tego, że w przypadku tobu zgięciowego nadaktywne są wszystkie zginacze ciała, więc to będzie nam determinowało pozycję głowy i w konsekwencji też pracę języka właśnie ukierowaną, ukierowaną raczej w stronę dolnych siekaczy. I teraz podsumowanie z, z cytatem Maslowa, że dla człowieka, który ma tylko młotek, wszystko co napotyka zaczyna wyglądać jak gwóźdź. To właśnie też odniesienie się do tego holistycznego spojrzenia, ale też które nie będzie przekraczać granic pracy czy też kompetencji logopedy. Więc pierwszy aspekt, który chciałabym jeszcze raz nadmienić, to ta złożoność i współzależność, czyli to, że ten nasz kompleks orofacjalny nie jest wyrwany i autonomiczny względem reszty ciała, tylko jest właśnie współzależny od innych odcinków i dobrze by było, żebyśmy mieli świadomość właśnie takich związków. Kwestia między interdyscyplinarnością a współpracą i tutaj właśnie ta umiejętna współpraca z fizjoterapeutami, zwłaszcza z osteopatami w przypadku tych tematów, o których wspominam, ale też z lekarzami wybranych specjalności, a nie próba robienia wszystkiego samodzielnie. No i implikacje dla teorii i praktyki logopedycznej związane właśnie z tym bardzo pogłębionym wywiadem, umiejętnością dostrzegania tych aspektów, które nawet jeżeli nie dotyczą bezpośrednio kompleksu ustno-twarzowego, to dla nas będą znaczące i będziemy potrafili odpowiednio pokierować czy wskazać drogę pacjentowi. No i taka myśl, która, takie motto właściwie, jeśli mogłabym tak powiedzieć, pracy doktorskiej i myśl, z którą idę dalej, to wyjście z lokalnego postrzegania logopedii, ponieważ żaden z układów nie, nie funkcjonuje samodzielnie i w oddzieleniu od reszty w naszym ciele, więc tak też bym tę naszą przestrzeń specjalizacji polecała widzieć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.